Wszystkich Was serdecznie witam. Dzisiaj szybki odcinek, bo przyszła paczka z chlebowej paczki. I to jest paczka z jagodziankami. Chyba, ale nie wiem z czym jeszcze. Jagodzianki to teraz u nas numer jeden. A za chwilę Wam opowiem, dlaczego chcę Wam to pokazać. Bo to wszystko, wszystko zmienia. Chleb chłopski, chleb starożytny. Jagodzianki. Jagodzianki. Kochamy jagodzianki. Spis, co dostaliśmy. Zabezpieczone super. I jagodzianki. Jagodzianki. Chlebowa paczka kropka p l. Były u mnie już dwa filmy. Jeden był wywiad w studiu z Tomkiem Kostką, właścicielem tej piekarni, twórcą tego brandu Ogi. Chlebowa paczka kropka p l to jest takie miejsce, gdzie zamawiamy online i znajdujemy to pieczywo w dwóch formach, albo powieszone w torbie na klamce rano przed e, mieszkaniem, przed domem, albo przychodzi normalnie w kartonie, tak jak to, co widzieliście, e, i wozi to kurier InPostu. Ale jagodzianki, dlaczego ja o nich chcę powiedzieć? My je już mamy w tym roku trzeci raz chyba, albo czwarty. I jagodzianki, zobaczcie, jak to wszystko jest inaczej zapakowane. O, Bogdan, czyli to do mnie. Oto jagodzianka, dwieście pięćdziesiąt gramów, życzymy smacznego, numer zamówienia i tak dalej. W takim kartoniku gustownym, inaczej niż w Biedronce, jest jagodzianka. Jak zobaczycie na stronie e, chlebowej paczki, tam jest e, często żona Tomka, Kasia, która rękami robi te jagodzianki, pokazuje, jak to naprawdę jest zrobione, ile tam jest tych jagód i czemu one są takie prawdziwe i pyszne niż wszystko inne, co dostajecie Państwo w sklepach. Jagodzianka dwieście pięćdziesiąt gramów, czyli jakby podwójna wielkością. I teraz tak, tu mamy drożdżowe ciasto z długiej fermentacji, które fermentuje długo, długo i to wszystko na stronie Na social mediach piekarni Ogi czy Chlebowej Paczki zobaczycie. Kasia pokazuje, jak zbijają z mamą te jagodzianki. No i tu mamy sto gramów jagód w jednym, w środku. sto gramów jagód. Jeśli jagody teraz są w Trójmieście po pięćdziesiąt złotych, no to, to wkład jagód sto gramów, no to jest pięć złotych sam wkład jagód. Trudno dostępnych zresztą, bo jagód w tym roku, jak wiecie, jest bardzo mało. Ale zrobiłem coś więcej. Ja zaraz będę jadł i pił kawę z takiej kultowej filiżanki naszej. Ale żeby powiedzieć, na czym polega różnica, wydrukowałem pierwsze z brzegu, które znalazłem w hurtowni cukierniczej, jak wygląda nadzienie jagodowe w jagodziankach w sklepach. Nadzienie jagod-, nadzienie o smaku jagodowym, dwanaście kilogramów. Opis produktu. Nadzienie jagodowe to produkt termostabilny otrzymywany przez gotowanie owoców. Stanowi doskonały dodatek do wyrobów cukierniczych stosowanych zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz ciasta. Podczas wypieku nie zmienia nadanego kształtu produktu. Idealnie sprawdzi się do wypieku ciast i ciastek, do drobnego pieczywa, rogale, drożdżówki oraz francuskiego. Można go stosować, zastosować również do nadziewania po wypieku na przykład pączków. Zawartość Brix czterdzieści trzy procent. Sporządzono ze e, stu dwudziestu pięciu gram owoców na sto gram gotowego produktu. Skład: przecier owocowy, owocowy, nie jagodowy, przecier owocowy, syrop glukozowo-fruktozowy, cukier, błonnik jabłkowy, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, aromat mm, w domyśle syntetyczny, substancja konserwująca sorbinian potasu. Kilogram kosztuje jedenaście złotych dwadzieścia pięć groszy w hurtowni. jedenaście złotych dwadzieścia pięć groszy, czyli złotówka i dwa grosze kosztuje wkład do taki niecałe, gdyby to było tu w środku, ale tu są jagody, więc możecie wszyscy znaleźć, jak piszecie nadzienie jagodowe. Czasem są lepsze te nadzienia, że tam jakieś jagody jednak są, ale tu nie ma. Tu jest przecier owocowy. I teraz tak, przecier owocowy. Zazwyczaj w jagodziankach tych przemysłowych jest aronia i czarna porzeczka. I syntetyczny aromat jagodowy, który e, to wszystko zapachnie jagodami. sto gramów jagód w jednej jagodziance.
Kruszonka na maśle, jagody z lasu. I teraz, co możemy dostać lepszego? Nie myślę, że gdzieś jeszcze. Na pewno są lepsze te nadzienia dostępne. Są dostępne też kiepskie, dlatego jedne jagodzianki kosztują tam, nie wiem, może nawet trzy złote, nie wiem, bo nie kupuję takich rzeczy. No ale są też prawdziwe jagodzianki i kiedy jest ten sezon tak krótki, że są jagody, to jeśli już mamy zjeść ileś jagód w sezonie, to zjedzmy kilka, ale prawdziwe. Dlatego my chcemy z chlebowej paczki od Tomka i Kasi, no bo one prawdziwie tam są. Do każdego zamówienia dostaniemy spis, co to jest. E, imienny taki, e, podziękowania e, i wszystko, co do tego jeszcze jest potrzebne. Także osy się już zwiedziały, bo jesteśmy na podwórku. Zamówcie. Jest u mnie na stronie, ja dam link pod spodem, kod rabatowy do tych jagodzianek. U nich zamówicie wszelkiego rodzaju chleby z długich fermentacji. Zobaczcie te poprzednie dwa odcinki. Jeden był ze studia, a drugi był, gdzie ja recenzowałem ich chleby u siebie w domu, przy kuchennym stole, przy którym jemy posiłki. Jedzenie prawdziwych rzeczy może też wymagać jakiejś oprawy. Chcemy to, nie wiem, położyć na talerzu, mieć fajną filiżankę do tego z dobrą kawą. No i... A przy okazji kawę kupujemy u Mateusza Ostręgi, taką sprawdzoną i przebadaną na wszystko w Keto Centrum. Stamtąd mamy kawę. Ci z piekarni Ogi od Tomka, z chlebowej paczki, oni mi nie zapłacą za to, że ja to powiem, ale ja mam do nich tyle przychylności, bo to są kochani ludzie, to jest cudowne małżeństwo, którzy robią to wszystko rodzinnie, z synami, z mamą. No, no są niesamowici w tym, co robią. Dlatego jeśli jagodzianki, to chlebowa paczka kropka p l. Pod spodem macie kod rabatowy taki, żeby zacząć z nimi przygodę. Zamówicie też przy okazji różne chleby z długich fermentacji. No i, i to jest inny świat jedzenia. Ja nie polecam wielu miejsc, dlatego że ja po prostu ich nie znam, więc mogę mówić tylko o tych, które znam. Ich znam dobrze, ich znam kilkanaście lat. Z Tomkiem dużo dyskutowaliśmy, jak ma wyglądać prawdziwe piekarstwo i on poszedł w tym kierunku tego prawdziwego piekarstwa, dlatego jest to tak różne od tego, co na świecie, na rynku, w piekarniach jest. Oni w ubiegłym roku są piekarnią niedługo, a dostali certyfikat orłów piekarnictwa w Trójmieście, więc o czymś to świadczy. Dlatego tam Was odsyłam, czujcie się tam bezpiecznie, czujcie się tam zaopiekowani, nie bójcie się kontaktu z nimi, oni są naprawdę pomocni.
I tyle. Tomek i Kasia, Kostka, piekarnia Ogi, chlebowa paczka kropka p l, Gdynia, ulica Chwasznieńska, czy tak jakoś, <laughs> ale znajdziecie. Ogi, O G Y Y. Kochamy ich. Trzymajcie się i jedzcie dobre, prawdziwe rzeczy. Na razie jagodzianki zjadłem pół, bo ona jest tak duża, że to można rozłożyć sobie na dwa. Ale pokażę Wam jeszcze chleb, bo bym zapomniał. Chleb chłopski, pięćset gramów. Super fajny, super ciężki, nie puchatek. A w, w moich ulubionych foremkach drewnianych. No, Tomek, ze słonecznikiem. Ja przekroję go i pokażę Wam w środku, jak wygląda.
Uwaga.
Zobaczcie to. Wygląda, jakby już go suchego można było jeść. I to jest chleb, który się nazywa chłopski. Dobra. Z powrotem. A drugi chleb to chleb starożytny, czterysta gramów. I w, w kartoniku, i w papierowej formie, torbie. Posypany grubo siemieniem lnianym brązowym, widzę. Kroimy na pół. Prawdziwe chleby. Tomek, wielkie brawa. Dziękuję, że robisz takie rzeczy dla ludzi. To jest to, o czym marzyliśmy. To jest to, do czego zachęcamy wszystkich piekarzy, wszystkie piekarnie. No a dobrze pewnie pójdzie tym, którzy jednak to robią. Dziękuję Wam za to, że byliście z nami. Idźcie po prawdziwe rzeczy do Tomka. Przypominam, nie zapłacili mi za to, że ja to powiem, więc jest to lokowanie przychylności, a nie koniecznie lokowanie produktu. Cześć.